W dzisiejszym odcinku A B C Lotnictwa dokończę Wam opowieści o rozwoju samolotu lat trzydziestych na świecie. Oglądając poprzedni nasz odcinek, mogliście się przekonać, że samolot z tego okresu ulegał stosunkowo szybkiej ewolucji i modernizacji. Drewno jako podstawowy materiał konstrukcyjny zostało powoli wyparte przez metal i stopy aluminiowe. Samolot staje się konstrukcją coraz bardziej skomplikowaną, pewną w użyciu, ale jednocześnie trudną w pilotażu. Wzrasta coraz bardziej ilość przyrządów pokładowych, nauka latania staje się coraz bardziej trudna. Powstają specjalne szkoły kształcące lotników cywilnych i wojskowych. W pierwszej połowie lat trzydziestych i przy ich końcu dalszemu rozwojowi i modernizacji ulegają fabryki samolotów, które wyposażone są w skomplikowane urządzenia do wytwarzania poszczególnych części i detali potrzebnych do budowy płatowców. Coraz bardziej udoskonala się silniki lotnicze, które pracują już o wiele lepiej i pewniej od pierwszych silników tego typu. Silniki lotnicze są coraz większe, bo buduje się coraz większe samoloty. W wielu państwach powstają znane fabryki takich silników. Na przykład w Anglii produkcją zajmuje się znana firma Rolls-Royce, a w Niemczech silniki lotnicze produkuje znana firma B M W. Aerodynamika staje się bardzo ważną dziedziną w projektowaniu samolotów. Zanim powstanie taka maszyna latająca, w specjalnych tunelach aerodynamicznych bada się najpierw małe modele w strugach powietrza. Dzięki takim badaniom na ziemi, później w powietrzu, można poznać podstawowe właściwości lotne późniejszego dużego samolotu. Samolot okazał się doskonałym środkiem transportu wojska i sprzętu bojowego. Niektóre maszyny tego typu, powstałe w latach trzydziestych i przy ich końcu, mogły zabrać na pokład nawet kilkudziesięciu żołnierzy. Wojskowe samoloty transportowe budowane były przede wszystkim w Związku Radzieckim, w Anglii i we Francji. Samolot przewozi również skoczków spadochronowych. Najliczniejsze wojska powietrzno-desantowe powstały już w początku lat trzydziestych w Związku Radzieckim, a do ich transportu używane były potężne jak na owe czasy samoloty. Dalszemu doskonaleniu podlega lotnictwo morskie, a między innymi samoloty torpedowe, przeznaczone do zwalczania okrętów nawodnych i podwodnych. Lotnictwo pokładowe w wielu krajach jest stale ulepszane i rozwijane ilościowo. A teraz krótko o samolotach lat trzydziestych. Dwupłatowce, choć powoli schodzą na plan dalszy, są jeszcze nadal budowane. Charakteryzują się one mniejszą prędkością i zwrotnością aniżeli jednopłatowiec, lecz nadal znajdują zastosowanie w lotnictwie wojskowym jako maszyny rozpoznawcze, liniowe i lekkie bombowce. Samoloty myśliwskie w układzie dwupłata są już raczej rzadkością. Teraz zaczyna królować wolnonośny jednopłatowiec.